Siemaneczko, z tej strony Kazumi i witam Was w filmie z nowości. I w tym filmie zaprezentuję Wam, jakie aktualizacje nas niedługo czekają. Między innymi magiczne konie oraz niebawem pojawi się lonżowanie. Mamy już dokładną datę, kiedy to ma się pojawić, także serdecznie zapraszam do oglądania. Zostawcie koniecznie łapencję w górę dla zasięgu i motywacji, subskrypcję będzie mi niezmiernie miło oraz dzwoneczek, żeby być zawsze na bieżąco właśnie z takimi nowinkami z naszej pikselowej gry. Zalecam również wspieranie kanału, są za to fajne bonusy, a ja dzięki temu będę mogła jeszcze bardziej rozwijać swój kanał. Moi mili, przechodzimy już do naszej rozpiski i już za tydzień, czyli siódmego lutego, pojawią się magiczne nowe jednorożce. Tynan i Phoebe. Ogólnie w spoilerach, które też wam pokazywałam w ostatnim filmie, to zamiast Tynan przeczytałam Tytan i tak, pomyliło mi się, ale jest to Tynan i Phoebe. Są to w ogóle znowu modele Pasofino. Ja akurat jestem fanką Pasofinosów, <laughs> więc mi to akurat odpowiada, ale też fajnie, że mamy czarnego jednorożca, bo białego już mieliśmy z zimowej wioski, także dla mnie mega spoko. No są ci, którzy akurat nie lubią Pasofino i też uważają, że ten model już, no ile ten... W sumie to już były trzy magiki na modelu Pasofino, także no są plusy i minusy tej sytuacji, że tak powiem. Nowi towarzysze będą w głuchych lasach i tutaj jest napisane coś takiego. Wyrusz do głuchych lasów, by pobawić się w chowanego z Tynanem i Blaskiem. Phoebe zgubiła się w lesie, a Nani jej szuka. Są to też jakieś zwierzaczki, więc myślę, że tutaj będzie może jakieś zadanko. Szczerze nie wiadomo, czy te konie będą na stałe, ale tu jest jakieś zadanko jakby z nimi, czy coś takiego, jakby troszeczkę urozmaicenie kupowania magicznych koni, ale jakby też taki fajny motyw, że w głuchych lasach będą magiczne konie. Dajcie znać, co o tym sądzicie. I dajcie znać, czy fajnym właśnie takim planem byłoby takie zadanka po prostu właśnie z dzikimi końmi, tak jak tutaj w tym przypadku, no bo po tym możemy wywnioskować, że będzie jakieś zadanko, także no, no zobaczymy jeszcze też zresztą, nie? I moi kochani, w dniu walentynek, czyli czternastego lutego, będziemy mieć lepsze doświadczenia użytkownika. Przybyła alternatywa dla przeciągania. Będziemy mogli nacisnąć E na klawiaturze, aby wejść w interakcję z czymś, co wymaga podmiotu zadania, który mamy w plecaku. Zaktualizują wtedy wygląd ekranów wyścigu, by pasowały do nowego stylu interfejsu. Planują też zmienić parę wyścigów codziennych tak, aby można było brać w nich udział kilka razy dziennie, na dowolnym koniu i zdobywać nagrody. Czyli jak zrobimy jakiś codzienny wyścig, to będziemy mogli zrobić go parę razy, tylko że na innym koniu, jeśli dobrze też zrozumiałam, i zdobywać za to jakieś nagrody. No powiem wam, że dość ciekawie.
Wprowadzają kolejne zmiany. No ale jakby mam wrażenie, ale też widać to, że oni dodają więcej rzeczy, aby to trenowanie konia było przyjemniejsze. Ja na przykład trenuję konia tylko przez zetki, czyli te wspólne chwile, oraz w sumie przez zbieranie światła w głuchym lesie. Naprawdę dosłownie mówię wam, że ja nawet nie pamiętam, kiedy robiłam ostatni wyścig, przepraszam, robiłam w zimowej wiosce. Ale robię tylko takie wyścigi, kiedy są rzeczywiście jakieś eventy, nie? Bo wtedy też się expi, jest więcej wyścigów, jakoś tak chce się robić, ale tak to naprawdę nie robię żadnych wyścigów ostatnio. Więc tutaj może być coś ciekawego, wam powiem szczerze. Dajcie znać, jak wy to widzicie. No i teraz, moi mili, dwudziestego pierwszego lutego zostanie przywrócone lonżowanie i ono już będzie na stałe. Różnorodność w trakcie treningu jest ważna, a Steve usłyszał, że poprzedniego lata bardzo podobało nam się lonżowanie. Przygotował idealny okrąg wybieg i pozwoli nam z niego skorzystać. Czyli będziemy mieć to u Steve'a, to lonżowanie. Czyli w sumie tyle wiemy. I tutaj nie wiem, czy to lonżowanie przypadkiem nie powinno być na... Tak było przynajmniej w spoilerach, ale tutaj jest coś o Steve'ie. No chyba, że to będzie właśnie u Baronowej, ale no zobaczymy. Bo to jest jakiś idealny okrąg, więc no chyba, że to będzie na padoku właśnie na farmie Steve'a. Ale teraz zauważyłam, że jest jeszcze jedna aktualizacja, czyli dwudziestego ósmego lutego będziemy mieć więcej lonżowania. I teraz to się wyjaśniło w sumie, że na okrągłych wybiegach na ranczu Starshine oraz torze wyścigowym Baronowej, czyli na tych okrągłych naszych padokach na ranczu i na torze Baronowej będziemy mieć lonżowanie. W niektórych zadaniach będziemy mogli również zagrać w minigrę. Gdy pojawi się pasek ładowania, możemy wygrać, natychmiast kontynuować zadanie, czyli jakąś tam nowość też wprowadzą. Także moi mili, tyle nas tutaj nowości czeka. I z tym lonżowaniem, no to właśnie na spoilerach wam pokazywałam i to było właśnie na torze Baronowej. Także tak tutaj wygląda, nie? No dobra, czyli w sumie wszystko już wiemy. A przy tym lonżowaniu, tak jak widzicie, będziemy mogli na przykład dodać sobie zamazane tło. A wy w komentarzu dajcie znać, na którą aktualizację z tych podanych najbardziej czekacie. Zostawcie koniecznie łapencję w górę, subskrypcję i dzwoneczek, żeby być zawsze na bieżąco. A ja się z wami żegnam, trzymajcie się i do następnego!